Witajcie, albo właściwie żegnajcie. Nagrywam to 12 grudnia. Jutro mamy taką datę, 13 grudnia, dosyć charakterystyczną i kto wie, czy to już nie będzie ostatni dzień, kiedy Wiedza dla Wszystkich jest dostępna w tak szerokiej ilości, ponad 1300 filmów, bo tyle się naliczyłem. To, że się z żegnamy, nie oznacza, że nie będzie można z nas znaleźć. W opisie pod filmem macie linki do kanału Jacka, który już dawno temu powstał, do tego naszego kanału zapasowego, który pomału uzupełniamy, do mojego kanału, do Rumblów. No, co będzie, to myślę, że do końca roku się wyjaśni, czy każdy pójdzie swoją drogą, czy będziemy jednak na następny rok ten projekt jeszcze jakoś razem realizować. Ciężko mi jest powiedzieć, sytuacja jest bardzo dynamiczna. Na pewno Was o tym poinformujemy. W tej chwili jest ten kanał rezerwowy, są już pierwsze nagrania premierowe, także zapraszam, korzystajcie. Myślę, że to jest jakaś taka najbardziej optymalna formuła. Jeśli chodzi o to, co się tutaj dzieje, no to niestety jesteśmy na kwarantannie, a być może już zeszliśmy z ringu, gdyż ponad 4 lata temu zdecydowaliśmy się na wzięcie udziału w pewnej rozgrywce, która opiera się na określonych zasadach. Zasady były bardzo proste. Proszę bardzo, jeśli chcecie się dostosować do tego, co Wam wytyczamy, to proszę bardzo, możecie funkcjonować, rozwijać się, kreować, być oglądanym, podziwianym, banowanym, krytykowanym, polubianym. No naprawdę oferta była bardzo kusząca. No i rzeczywiście przez te 4 lata wyglądało to dosyć ciekawie. Nigdy bym nie przypuszczał, że dojdziemy do aż takiej licznej grupy ludzi, którzy nas chcą oglądać, bo ci subskrybenci ponad 112 tysięcy to naprawdę robi wrażenie. Ja bym bardzo chciał podziękować wszystkim, którzy nas oglądali, a szczególnie tych, którzy wspierali. To dzięki Wam rzeczywiście mogliśmy aż tyle rzeczy zrobić i ten dorobek jest całkiem, całkiem ciekawy. No, niestety te zasady, do których ciągle będę powracał, były specyficzne i tutaj muszę przyznać, że powinienem podziękować wielkiemu algorytmowi za to, że przymykał oko na wyskoki i pozwalał nam na co nieco więcej niż to, co było zapisane w tych sztywnych regułach. No, niestety w każdej beczce jest łyżka dziegciu i tutaj też się znalazł taki jeden mały zapis, który pozwalał algorytmowi na to, żeby w każdym momencie Jak sobie tylko zażyczy, wezwać nas na taki pojedynek na ringu. Wiecie, jak to jest na ringu. Jak jesteście 3 razy liczeni, no to do widzenia. W naszym przypadku raz już dostaliśmy takie wezwanie, to był kwiecień tego roku, dostaliśmy raz po bani i na tym się skończyło. No niestety krnąbrny uczestnik rozgrywki nie poprawił się. No i czy to pod wpływem tego, że ktoś go jakby zadenuncjował i wezwał na ten pojedynek, czy też w wyniku tego, że wielkie oko stwierdziło, że to już jest ten czas. No, znów ten nierówny pojedynek się rozpoczął. Tak jak powiedziałem, zasady są takie. My możemy być prani po bani, za to nic nie możemy zrobić i ten cios może spaść w każdym momencie. 21 listopada pierwszy raz dostaliśmy po bani, przez tydzień dochodziliśmy do siebie. Drugi cios padł 28 listopada i praktycznie trwało ta taka przerwa, kiedy mogliśmy cokolwiek zrobić, to było kilka godzin. No i w tej chwili kończy się ten okres i sam jestem ciekaw, czy trzeci raz jak dostaniemy po bani, <laughs> zejdziemy z ringu albo nas zniosą, czy też jeszcze przez jakiś czas będziemy funkcjonować. Bez względu na wszystko, jak się życie potoczy, czy będziemy krócej, czy dłużej, to będzie kwestia, czy ten film zostanie nadany, czy nie nadany, czy go wysłuchacie, czy nie wysłuchacie. W opisie jeszcze raz przypominam, że tam będzie można nas znaleźć, może w mniejszej formule, ale myślę, że co jakiś czas będziemy się tam pojawiać. No i cóż, jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za to, że nas wspieraliście, oglądaliście, byliście zainteresowani tym, co tworzyliśmy, szczególnie Jacek. A cóż, a wielki algorytm, no rzeczywiście dał nam bardzo dużo fory i przez długi okres czas pozwalał nam na to, żebyśmy byli widoczni. Także jeszcze raz dziękuję, żegnajcie i dzięki Ci, wielki algorytmie. Do widzenia.